Dzisiaj przyjrzymy się podejściu, które, no cóż, może kompletnie zmienić sposób, w jaki patrzymy na dziecięce emocje. Mowa o metodzie Isabelle Filliozat, francuskiej psychoterapeutki, która w genialny sposób połączyła psychologię z biologią. Chodzi o to, żeby naprawdę zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się w głowie dziecka.
No właśnie. I to jest pytanie, które stawia nas trochę pod ścianą, prawda? To pytanie leży u samych podstaw całej tej metody. A co jeśli to wszystko, co nazywamy złym zachowaniem dziecka, tak naprawdę w ogóle nie istnieje? Co jeśli to tylko etykieta, a pod spodem kryje się coś zupełnie innego?
No dobrze, to skoro już rzuciliśmy to wyzwanie, wejdźmy w to głębiej. Czas rozprawić się z tym, co można nazwać właśnie mitem złego zachowania. I to jest absolutnie kluczowe w myśleniu Filliozat. Kiedy widzimy agresję, histerię, jakiś totalny bunt, nasza pierwsza myśl to często manipuluje mną. A Filliozat mówi stop. To nie jest żadna manipulacja. To jest tak naprawdę zewnętrzny, widoczny gołym okiem objaw potężnej wewnętrznej burzy. Burzy, nad którą dziecko po prostu nie ma żadnej kontroli, bo jego mózg jest jeszcze, powiedzmy, w budowie.
I teraz uwaga, bo wchodzimy na naprawdę fascynujący teren. Zostawiamy na chwilę czystą psychologię i wchodzimy prosto do laboratorium, do chemii, do biologii. Bo żeby zrozumieć, dlaczego dziecko się tak zachowuje, musimy najpierw zobaczyć, co dosłownie dzieje się w jego ciele.
Pomyślmy o emocji nie jako o czymś dobrym czy złym. To pułapka. Według Filliozat emocja to czysta fizjologia. To taki chemiczny telegram wysłany przez nasze ciało. Wiadomość, która ma nam coś ważnego do zakomunikowania. Najczęściej po to, żeby pomóc nam przetrwać albo zaspokoić jakąś ważną potrzebę.
Więc kiedy dziecko wpada w złość albo się czegoś boi, to nie jest tylko jakaś tam abstrakcyjna myśl w jego głowie. Absolutnie nie. To jest realny, fizyczny proces. Wyobraźmy sobie, że w jego ciele właśnie włączono chemiczny mikser. Do krwiobiegu trafia potężny koktajl hormonów stresu, głównie adrenaliny i kortyzolu. Cały organizm w ułamku sekundy przygotowuje się do działania.
No dobrze, mamy więc ten chemiczny koktajl zalewający organizm. Ale co on robi z centrum dowodzenia? Zobaczmy, jak to wszystko wpływa na mózg dziecka. Ten mechanizm nazywa się emocjonalnym porwaniem i to jest świetna nazwa. Działa to tak, krok po kroku. Najpierw jest jakiś zapalnik, bodziec. Powiedzmy, że ukochana wieża z klocków się wali. Krok drugi, bach! Hormony stresu zalewają ciało. Trzeci krok, stery przejmuje najstarsza, najbardziej pierwotna część mózgu, tak zwany mózg gadzi, ten od instynktu odwalcz albo uciekaj. I teraz najważniejsze, krok czwarty, kora przedczołowa, czyli nasz dyrektor generalny od logiki, planowania, myślenia, zostaje tymczasowo odcięta od zasilania. Jest po prostu offline.
I tu jest, można powiedzieć, sedno sprawy. Skoro emocja to realny ładunek chemiczny w ciele, to on musi znaleźć jakieś ujście. Musi się fizycznie rozładować. I dlatego właśnie mówienie dziecku uspokój się czy przestań płakać, to jest jak zakorkowanie butelki z trząsącym się napojem gazowym. Co się dzieje? Te wszystkie hormony stresu zostają uwięzione w środku. A efekt? Cóż, napięcie rośnie, aż w końcu nastąpi kolejny wybuch. I to często znacznie silniejszy.
No dobrze, to skoro nie mamy tego korkować, to co w takim razie mamy robić? I tu Isabelle Filliozat proponuje coś, co jest absolutnie fundamentalną zmianą w myśleniu o roli rodzica czy opiekuna. I ta koncepcja bezpiecznego kontenera idealnie to obrazuje. Naszą rolą, rolą dorosłego nie jest próba zatrzymania tej burzy. To niemożliwe. Naszą rolą jest stać się dla dziecka takim bezpiecznym portem, taką przystanią, miejscem, gdzie może ono tę burzę bezpiecznie przeżyć do samego końca, gdzie może się wypłakać, wykrzyczeć, wyładować to wszystko i przez cały ten czas czuć, że mimo wszystko jest kochane i akceptowane.
Wszystko to brzmi świetnie w teorii, prawda? Ale jak to przełożyć na praktykę? Zobaczmy więc, jakie konkretne narzędzia komunikacyjne można zastosować w samym oku cyklonu, w trakcie takiego emocjonalnego kryzysu.
Weźmy ten prosty przykład z wieżą z klocków. Standardowa reakcja, ta po lewej, to co? Nic się nie stało, nie płacz. To jest zaprzeczenie uczuciom. A teraz spójrzmy na metodę Filliozat. Co tu się dzieje? Dorosły mówi: widzę, że jest ci smutno, że wieża się zawaliła. To naprawdę przykre. To jest coś zupełnie odwrotnego. To jest zauważenie i nazwanie emocji. To jest walidacja. I wiecie co? Czasem samo to jedno zdanie, to widzę cię, rozumiem cię, działa jak magiczna różdżka. Napięcie opada, bo dziecko czuje się wreszcie zrozumiane, a nie osądzone.
I tu dochodzimy do złotej zasady, którą warto sobie powtarzać jak mantrę. Wszystkie emocje są ok, ale nie wszystkie zachowania są ok. To jest ten kluczowy rozdział. Dziecko ma pełne prawo czuć absolutnie wszystko. Wściekłość, furię, zazdrość, smutek. Emocje nie podlegają ocenie moralnej. Ale to nie daje zielonego światła na robienie wszystkiego, co przyjdzie mu do głowy. Jak to przełożyć na język? Bardzo prosto. Mówimy na przykład: widzę, że jesteś wściekły na brata, rozumiem to, ale nie pozwolę ci go bić. Zauważmy, co się tu dzieje. Akceptujemy emocje, złość, ale jednocześnie stawiamy bardzo jasną, twardą granicę dla działania, czyli bicia.
No dobrze, ale co w zamian? Skoro ta złość to energia, która potrzebuje ruchu, a bicie jest zabronione, to trzeba tej energii dać jakieś bezpieczne ujście. Nie blokujemy jej, tylko przekierowujemy na inny tor. I tu można być kreatywnym. Podarcie starej gazety na strzępy? Super. Uderzanie z całej siły w poduszkę? Genialne. To są proste, ale niesamowicie skuteczne sposoby na to, żeby fizycznie pozbyć się tego całego napięcia.
A teraz coś, co wielu z nas robi z automatu. Pytanie, dlaczego to zrobiłeś? Filliozat mówi, absolutnie unikajmy tego pytania w ogniu emocji. Z dwóch powodów. Po pierwsze, pamiętamy? Logiczny mózg dziecka jest offline. Ono naprawdę nie wie dlaczego. Działał instynkt. Po drugie, to pytanie brzmi jak początek przesłuchania, jak oskarżenie. Co zamiast tego? Dużo lepiej jest po prostu opisać to, co widzimy. Widzę, że uderzyłeś Tomka. Albo, gdy emocje trochę opadną, zapytać neutralnie, co się wydarzyło. To otwiera drzwi do rozmowy, a nie je zamyka.
I tak dochodzimy do końca, z tym jednym kluczowym pytaniem, które w zasadzie podsumowuje całą tą zmianę perspektywy. Kim chcemy być dla dziecka w tych trudnych chwilach? Sędzią, który ocenia zachowanie, czy może tłumaczem emocji? Bo o to w tym wszystkim chodzi. Metoda Filliozat pokazuje, że naszą najcenniejszą rolą jest bycie takim empatycznym tłumaczem wewnętrznego świata dziecka. Kimś, kto pomaga mu nazwać i zrozumieć to, co się w nim dzieje i w ten sposób budować fundamenty odporności psychicznej na całe życie.